Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik śmietankowy. Potrzebować będziemy kilogram sera. W moim przypadku jest to ser krajanka, pół litra śmietanki 30%, 2 budynie, szklanka cukru, szklanka o pojemności 250. Jeżeli lubimy bardziej słodki sernik, należy dołożyć pół szklanki cukru. Wtedy będzie bardzo słodki. I tutaj mam 6 jajek. Wszystkie czynności wykonuje robot. Wkładam ser, śmietankę do robota i ucieram na puszystą masę. Dodaję 2 budynie 40 gram. A na ciasto będziemy potrzebować 1,5 szklanki mąki pszennej, jedną dużą łyżkę kakao, jedną łyżkę kwaśnej śmietany, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jedno jajko i 10 deko masła. Masło zetrę na tarce o dużych oczkach, oprószam tarkę mąką i ścieram masło na tarce. Ciasto wyrobię energicznie i dam do lodówki na 30 minut, a w tym czasie utrę ser. Dodaję kwaśnej śmietany i jajko i należy połączyć składniki. Kruche ciasta nie wymagają długiego wyrabiania, ponieważ są twarde. Kruche ciasto należy energicznie wyrobić. W moim przypadku będzie to takie kruche ciasto posypka. Ja nie chcę połączyć tego ciasta w całość, tylko potraktować jako kruszonka. Tak. I teraz ciasto pozostawiam w lodówce, a ser ucieram na puszystą masę.
Masę serową już mam idealnie utartą, a do ciasta dołożyłam 3 łyżki cukru. Przepraszam, bo po prostu nie przygotowałam sobie i dołożyłam 3 łyżki cukru. I teraz ciasto dzielimy na dwie części. Większą część ciasta wykładamy do formy, a mniejszą pozostawiamy. Posypiemy nią wierzch. I tak rozkładamy całą powierzchnię. Forma 17 na 27 cm. I teraz masę serową wyłożymy na ciasto. Ja mam taki piękny kolor, ponieważ mam jajka od takiej babci, która ma swojskie jajeczka, kury latają, biegają wolno i mam taki piękny kolor sernika. I tutaj wyrównujemy i wierzch posypię pozostałym ciastem. I sernik będę piekła godzinę czasu w 170 stopniach, a później studzimy przy otwartych drzwiczkach. Uchylamy leciutko drzwiczki i sernik pozostawiamy w piekarniku do całkowitego ostudzenia. Sernik śmietankowy już mam przygotowany do pieczenia na godzinę czasu w 170 stopniach. I tak oto sernik śmietankowy mamy upieczony, częściowo ostudzony. Sernik studzimy przy otwartych drzwiczkach, a najlepiej jakby był całą noc. Pięknie wygląda i tak smakuje sernik śmietankowy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik śmietankowy.